Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Agnieszka Stelmach. Zapomniane przesłanie z Laus. W maju 1664 roku w niezwykle malowniczej miejscowości Alp Francuskich w okolicy Saint-Étienne-d'Avançon, a dokładniej w Dolinie Fur, 17-letniej pasterce Benedykcie ukazała się Matka Boża. Jej przesłanie, zgodnie z zapowiedzią, miało być zapomniane, by na nowo rozbłysnąć przy końcu czasów. Pani Nieba powierzyła Benedykcie misję zbudowania sanktuarium w Laus, w którym najbardziej zatwardziali grzesznicy mieli otrzymywać szczególne łaski niezbędne do nawrócenia. Dzięki pokucie miały następować uzdrowienia z cierpień fizycznych i duchowych. Przez 54 lata Benedykta wielokrotnie rozmawiała z piękną Panią. Maryja poprzez swoich wysłanników, licznych świętych i aniołów, w szczególności zaś anioła stróża, utemperowała charakter niecierpliwej i zbytnio przywiązanej do ziemskich rzeczy dziewczyny, by ta mogła jej pomóc w trudnej misji nawracania grzeszników. Podobnie jak święty ojciec Pio, uboga pasterka otrzymała dar czytania w ludzkich duszach. Benedykta przyszła na świat 16 września 1647 roku w małej wiosce w Alpach Francuskich w ubogiej rodzinie. Czasy były niespokojne. Zaledwie rok wcześniej w Watykanie widziano dziwne światło przypominające smoka ziejącego ogniem. Po całej Europie rozlewała się rewolucja protestancka. Ojciec Benedykty zmarł młodo, osierocając trzy córki. Z powodu ogromnej biedy dziewczynki od najmłodszych lat musiały pracować. Nigdy nie nauczyły się czytać ani pisać. Poznały jednak prawdy wiary w czasie niedzielnych mszy świętych.
Matka Boża wcześniej naznaczyła swoją służebnicę powołaną do wyjątkowego zadania. Kiedyś, gdy miała zaledwie 5 lat, Maria odciągnęła ją na bok od grupy dzieci, z którymi się bawiła, i pokropiła wodą. Innym razem, gdy wraz z młodszą siostrą zgubiła się w górach, Pani Nieba wskazała jej drogę prowadzącą do domu. Pewnego majowego dnia 1664 roku 17-letnia pasterka, wypasając w dolinie Defur owce gospodarzy, którzy ją zatrudnili, na jednej ze skał dojrzała cudowne światło otaczające piękną panią z dzieciątkiem na ręku. Podeszła do niej i zapytała: O piękna pani, co robisz tam tak wysoko? Czy zechcesz zjeść ze mną śniadanie? Mam tu chleb. Będzie bardzo dobry, jak zmoczymy go sobie w źródle. Czy możemy pobawić się z tym dzieckiem? Pani się uśmiechnęła i nic nie odpowiedziała. Pozostała jeszcze przez pewien czas w towarzystwie pasterki, a potem zniknęła w środku groty. Dziewczyna właśnie w tym miejscu miała wielokrotne widzenia. Maryja w swoisty sposób wychowywała pasterkę, walcząc z jej porywczością, uporem i zbytnim przywiązaniem do rzeczy ziemskich. Piękna Pani nauczyła Benedyktę litanii loretańskiej. Pasterka powtarzała to, co mówiła Matka Boża. Pewnego dnia Maryja zaprosiła ją, by spoczęła obok niej. Pozwoliła jej nawet spać na rąbku swojego cudownego płaszcza. Podczas innego spotkania Maryja poleciła Benedykcie, by ostrzegła swoją pracodawczynię, że jej dusza jest poważnie zagrożona. Matka Boża mówiła, że kobieta musi pokutować. Słów tych jednak pasterka nie przekazała gospodyni, jednak sama tak bardzo się nimi przejęła, że natychmiast powróciła do sakramentów, głęboko żałowała za swoje grzechy i naprawiła całe dotychczasowe życie. 29 sierpnia 1664 roku Piękna Pani objawiła jej: Jestem Maryją, Matką Jezusa, i nie ujrzysz mnie teraz przez pewien czas.
Po miesiącu nieobecności Maryja ukazała się ponownie w Pindero i powiedziała Benedykcie: idź do Laus, znajdziesz tam kapliczkę, z której unosić się będą piękne zapachy. Dziewczyna następnego dnia udała się we wskazane miejsce, chociaż odszukanie kapliczki nie było proste. W kapliczce Dobrego Spotkania Maryja pochwaliła pasterkę, że nie okazała zniecierpliwienia, jednocześnie objawiła jej swoją wolę. Prosiłam mojego syna, aby dał mi to miejsce dla nawrócenia grzeszników i otrzymałam je. Zgodnie z wolą pięknej Pani, na miejscu kapliczki, z której rozchodziła się cudowna woń róż i lilii, miał powstać kościół oraz dom dla księży. W tym szczególnie pięknie położonym sanktuarium miało się nawrócić tysiące grzeszników. Módl się nieustannie za grzeszników. Benedykta poznawała przesłanie Matki Bożej z Laus. Maryja poprosiła pasterkę, by modliła się nieustannie za grzeszników. Grzesznicy, pouczała, są w strasznym położeniu. Ich grzechy obrażają Boga. Bóg jednak chce okazać im miłosierdzie, lecz by zyskać to miłosierdzie, muszą sami podjąć decyzję o nawróceniu. Czas na nawrócenie i czynienie pokuty jest krótki, zaznaczała. Człowiek może go wykorzystać, póki żyje. Nieszczęśni ci, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Grzech to straszna rana. Jedyne lekarstwo, które może ją uleczyć, to sakrament pokuty. Zimą 1665 roku Matka Boża poleciła Benedykcie, by używać oleju umieszczonego w kapliczce do namaszczania tych, którzy zaczęli przychodzić do Laus, mając nadzieję na uzdrowienie z wielu chorób. Już na samym początku odnotowano kilkadziesiąt cudów. Piękna Pani poprosiła pasterkę, by zachęcała grzeszników do spowiedzi. Dziewczyna jednak, uważając, że sama jest osobą niezwykle grzeszną i niegodną, nie chciała wykonać polecenia Maryi.
Polecenie, które przybrało formę delikatnego ponaglenia, w końcu zostało zrealizowane. Maryja mówiła Benedykcie, by miała odwagę, cierpliwość i nie zrażała się, jeśli grzesznicy nie posłuchają jej rad. Miała ona mówić im, by nigdy nie obrażali Boga i wystrzegali się pokus. Poleciła też Benedykcie, by roztoczyła swoją opiekę nad rozwiązłymi kobietami dopuszczającymi się dzieciobójstwa i mężczyznami oddającymi się perwersyjnym zachowaniom. Pasterka miała także pomagać duchownym, zachęcając ich do przyjmowania z radością i miłosierdziem grzesznych pielgrzymów. Wkrótce Matka Boża z Laus stała się znana jako ucieczka grzeszników, a jej sanktuarium jako szczególne miejsce pojednania. Benedykta pomagała więc wielu poranionym, hardym ludziom dostrzec grzechy, których sami nawet nie byli świadomi. Ponieważ robiła to bardzo delikatnie, większość odwiedzających sanktuarium była jej wdzięczna za pomoc. Niewykształcona, ale obdarzona szczególnymi łaskami pasterka napominała duchownych. Widziała bowiem stan ich duszy podczas odprawiania Eucharystii. Prosiła ich, by w trakcie spowiedzi nie zadawali nieostrożnych pytań, by słuchali cierpliwie spowiadających się i ich nie obrażali. Ostrzegała także, by nie zaniedbywali swoich obowiązków. Od każdego domagała się prostoty, czystości duszy, pokory i silnej woli, by zmienić swoje życie. Tych, co nie mieli grzechów śmiertelnych, pouczała, by nie przystępowali do komunii bezmyślnie, bez robienia sobie uprzednio rachunku sumienia, biorąc pod uwagę nie tylko dekalog, ale także 8 błogosławieństw Bożych. Poleciła czynić żal za grzechy przed przystąpieniem do Komunii Świętej, nawet jeśli zawiniło się w najmniejszej rzeczy. Penitentom pomagała odróżnić grzechy lekkie od śmiertelnych. Gdy podchodzili do spowiedzi, modliła się za nich. Często, by zyskać łaskę nawrócenia dla kogoś, podejmowała szczególnie ciężką pokutę w jego intencji.
Benedykta początkowo nie była rada ze swojego zadania. Z czasem jednak, dzięki stałej pracy nad własnym charakterem, zyskała odwagę, by upominać tych, których duszę widziała w całej okazałości. W pełnieniu zadania pomagał jej anioł stróż, którego często oglądała twarzą w twarz. Razem odmawiali różaniec, razem też adorowali Najświętszy Sakrament. Anioł towarzyszył jej w codziennych czynnościach i chronił ją. Anioł stróż pomagał też Matce Bożej w wychowywaniu pasterki. Zabierał więc Benedykcie przedmioty, do których była zbytnio przywiązana. Ale dawał także prezenty, na przykład wspaniały naszyjnik, który Benedykta przerobiła na różaniec. Gdy dziewczynę nękały demony albo była wyczerpana z powodu podejmowanej pokuty za grzeszników, anioł stróż pocieszał ją i dodawał otuchy. Benedykta miała dar widzenia także innych aniołów. Często rozmawiała z Archaniołem Michałem. W maju 1681 roku, gdy leżała chora w łóżku, ukazało jej się aż czterech aniołów. Jeden z nich powiedział: jutro będziesz uzdrowiona, musisz udać się do Laus. Misja nie może czekać, nie zwlekaj. Benedykta opowiadała aniołowi stróżowi o swoich problemach. On pomagał jej w najdrobniejszych nawet sprawach, a szczególnie w osiągnięciu doskonałości, absolutnego wyzwolenia się z przywiązania do czegokolwiek i kogokolwiek. Ponadto pomagał Benedykcie rozwijać życie duchowe. Uczył ją, że kiedy człowiek jest radosny, to wszystko, co robi, jest miłe Bogu. Kiedy zaś staje się zły, nie robi nic, co by się Panu Bogu podobało. Pośród prób i cierpień anioł stróż był źródłem wielkiego pocieszenia dla Benedykty. Wtedy, gdy przychodziło zwątpienie i gdy wielu kapłanów przeciwstawiało się kultowi Matki Bożej z Laus, albo pasterka przez wiele lat miała zakaz odwiedzenia sanktuarium, Anioł mówił: Laus jest dziełem Boga, którego nie może zniszczyć ani człowiek, ani diabeł. Będzie trwało do końca świata, kwitło coraz bardziej i przyniesie wszędzie wielkie owoce. On również pozwolił jej zobaczyć to, co miało nadejść. Anioł stróż pocieszał Benedyktę, kiedy była zdruzgotana po kilkukrotnej wizji Chrystusa ukrzyżowanego. Ona sama przez wiele lat przeżywała tak zwane ukrzyżowanie mistyczne od czwartku wieczorem do soboty rana. Laus stało się przedmiotem wielkiej kościelnej debaty. Objawienia wstępnie zostały zaakceptowane przez dwóch biskupów. Trzeci próbował je podważyć. Wizjonerka miała wielu przeciwników. Najbardziej zaciekli wrogowie wywodzili się spośród kapłanów. Niektórzy z nich doprowadzili do jej uwięzienia. Jednak po 14 dniach spędzonych bez jedzenia w celi, z której przez cały czas rozchodziła się cudowna woń wskutek żarliwej modlitwy, pasterkę wypuszczono. Po uzdrowieniu w 1665 roku dotkniętej strasznym cierpieniem Katarzyny Vial ksiądz wikariusz generalny Embrun Antoine Lambert zezwolił na oddawanie czci Najświętszej Maryi Panny w Laus. Później jednak różne były koleje sanktuarium. Wielu kapłanów, którzy sprawowali nad nim nadzór, nie chciało, by się ono rozwijało i by przesłanie Matki Bożej o potrzebie pokuty było powszechnie znane. Dopiero w niedzielę, 4 maja 2008 roku, ksiądz Jean-Michel Di Falco Landry, biskup diecezji Gap i Embrun, w czasie uroczystej mszy świętej w obecności nuncjusza apostolskiego księdza Fortunata Baldellego, 20 kardynałów i biskupów oraz sześciotysięcznej rzeszy wiernych odczytał dekret uznający nadnaturalne pochodzenie objawień Najświętszej Maryi Panny z roku 1664.
Przesłanie z Laus ma odegrać szczególną rolę przy końcu czasów, by mogło zatriumfować niepokalane serce Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, tak teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsza Maryjo Panno, ucieczko grzeszników, wyproś dla tych najbardziej zatwardziałych grzeszników łaskę nawrócenia pełnego, zawierzenia Panu Bogu i oddania Mu swego życia. Jezu, ufam Tobie. Matko, ufam Tobie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.